Humajra Begum była ostatnią królową Afganistanu, kobietą, która zmieniła losy setek tysięcy kobiet. Dzięki niej Afganki mogły się uczyć, pracować i nosić europejskie stroje. Jednak po zamachu stanu wszystko się zmieniło. Królowa musiała uciekać z kraju wraz z rodziną. Dziś kobiety w Afganistanie znów żyją w strachu, zamknięte w czterech ścianach. Jak to możliwe, że jedna kobieta dała wolność całemu narodowi? Jakie straszliwe próby musiała przejść? I dlaczego jej imię zostało wymazane z pamięci narodu? Obejrzyjcie film do końca, aby poznać tragiczną historię ostatniej królowej Afganistanu. Zaczynajmy. Humajra Begum urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Kabulu, w szlacheckiej rodzinie. Jej ojciec był wojskowym, a matka pochodziła z arystokratycznego rodu. Od dzieciństwa otrzymywała znakomite domowe wykształcenie, ucząc się języków i literatury. Jej los był jednak przesądzony. W wieku trzynastu lat wyszła za mąż za swojego kuzyna, księcia Mohammada Zahira, który miał wtedy siedemnaście lat. Było to małżeństwo dynastyczne, zawarte zgodnie z tradycją. W wieku czternastu lat Humajra urodziła swoją pierwszą córkę, a już rok później jej życie zmieniło się na zawsze. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku jej teść, król Afganistanu Nadir Shah, został zastrzelony przez studenta protestującego przeciwko wysokim podatkom. Dziewiętnastoletni książę Zahir został nowym królem, a młoda Humajra niespodziewanie stała się królową. Nikt wtedy nie wiedział, że nie będzie tylko żoną monarchy, ale zmieni los afgańskich kobiet. W pierwszych latach panowania młody król nie miał rzeczywistej władzy. Krajem rządzili jego wujowie, Hashim i Mahmud, którzy mieli konserwatywne poglądy. Dla Humajry był to najspokojniejszy i najszczęśliwszy okres. Mieszkała w pałacu z ukochanym mężem, a na świat przyszło ich ośmioro dzieci, sześciu synów i dwie córki. Chociaż Afganki były zobowiązane do noszenia czadry, w pałacu królewskim żony i córki monarchy ubierały się w europejskim stylu. Jednak pokazywanie się publicznie w takich strojach było nie do pomyślenia. W latach trzydziestych nikt nawet nie przypuszczał, że Humajra Begum stanie się symbolem wolności kobiet. W tym okresie przeżyła również swoją pierwszą wielką tragedię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zmarł jej najstarszy syn, Mohammad Akbar, który miał zostać przyszłym księciem następcą tronu. Miał dziewięć lat i zmarł w ramionach matki z powodu ciężkiej choroby. Dla Humajry był to niewyobrażalny cios, ale wiedziała, że musi żyć dalej, dla dzieci, męża i ojczyzny. Tymczasem Afganistan powoli się zmieniał. Król Zahir Shah zdobył europejskie wykształcenie we Francji i podróżował po świecie. Miał ambitne plany modernizacji kraju.
W latach czterdziestych po zdobyciu doświadczenia zaczął odsuwać swoich wujów od władzy. Budował fabryki, drogi i rozwijał gospodarkę, a Humajra zajęła się reformami społecznymi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku królowa założyła Stowarzyszenie Dobrobytu Kobiet, którego celem było włączenie Afganek w życie społeczne i gospodarcze kraju. To jednak wywołało gniew islamskich duchownych, którzy oskarżyli ją o niszczenie wielowiekowych tradycji. Uważano, że kobieta nie powinna angażować się w życie publiczne. Dzięki staraniom królowej kobiety mogły studiować na Uniwersytecie Kabulskim. W stolicy Afganistanu zaczęto wydawać pierwsze w historii kraju kobiece czasopismo Merman. Kobiety zaczęły również pracować w urzędach państwowych, bankach i firmach transportowych. W kraju, w którym jeszcze niedawno panowały średniowieczne zwyczaje, było to nie tylko reforma, ale prawdziwy przełom. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku królowa Humajra zrobiła coś, co w tamtych czasach było nie do pomyślenia. Pojawiła się publicznie bez czadry, co niemal doprowadziło do buntu fundamentalistów. Ten gest był jasnym sygnałem dla społeczeństwa. Od teraz kobiety nie musiały już zasłaniać twarzy. Duchowieństwo uznało to za bezpośrednie zagrożenie dla tradycyjnego porządku. Przywódcy religijni zażądali od premiera przestrzegania zasad szariatu. Odpowiedź była zaskakująca. Władze poprosiły duchownych o znalezienie w Koranie fragmentu nakazującego kobietom noszenie czadry. Kiedy nie znaleziono dowodów, premier oficjalnie ogłosił, że czadra jest zwyczajem kulturowym, a nie religijnym nakazem i każda kobieta może sama zdecydować, czy chce ją nosić, czy nie. Po odważnym geście Humajry tysiące kobiet zaczęły zdejmować czadrę. Zainspirowane przez rodzinę królewską, żony i córki urzędników, a później także zwykłe mieszkanki miast, wychodziły na ulicę bez tradycyjnego okrycia. Ale to był dopiero początek. W połowie lat sześćdziesiątych w Afganistanie uchwalono nową konstytucję, która na poziomie prawnym gwarantowała kobietom prawa. Od teraz mogły one głosować, pracować w urzędach państwowych i uczestniczyć w życiu publicznym na równi z mężczyznami. Rodzina królewska nie spodziewała się jednak, że jej epoka dobiega końca. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w Kabulu doszło do zamachu stanu. Gdy król przebywał we Włoszech na leczeniu, jego kuzyn Daud, pełniący funkcję premiera, wykorzystał sytuację. Ogłosił obalenie króla, zniósł monarchię i objął władzę jako przywódca nowej republiki. Humajra wraz z dziećmi i krewnymi została objęta aresztem domowym, stając się de facto zakładniczką. Król Zahir Shah był zmuszony podpisać swoją abdykację. Dopiero wtedy jego rodzinie pozwolono opuścić Afganistan i dołączyć do niego we Włoszech. Za resztki majątku, jaki pozostał niegdyś bogatemu królowi, można było wynająć tylko małą willę z czterema sypialniami na przedmieściach Rzymu. Utrzymywał się z pomocy finansowej szacha Iranu i wsparcia przyjaciół. Tam Humajra i jej mąż spędzili dwadzieścia dziewięć lat.
Marzyli, by choć u schyłku życia powrócić do ojczyzny. Ich dzieci zdobyły dobre wykształcenie i rozjechały się po świecie. Drugi syn, Ahmad Shah, który został następcą tronu, wybrał życie w Stanach Zjednoczonych. W międzyczasie Afganistan przeżywał kolejną falę wstrząsów. W dwa tysiące pierwszym roku armia Stanów Zjednoczonych obaliła reżim talibów i zajęła Kabul. Dało to parze królewskiej możliwość powrotu do ojczyzny. Wiosną dwa tysiące drugiego roku były król odbył triumfalny powrót do Kabulu. Jego panowanie kojarzyło się z długimi latami pokoju, a wielu Afgańczyków liczyło na przywrócenie monarchii. Jednak sytuacja polityczna na to nie pozwoliła. Zahir Shah stał się symbolem minionej epoki i otrzymał tytuł Ojca Narodu. Kilka miesięcy później do Afganistanu miała wrócić również Humajra. Jej marzenie jednak się nie spełniło. Zaledwie kilka tygodni przed wyjazdem zmarła na chorobę serca. Prawdopodobnie silne emocje związane ze zbliżającym się powrotem były dla jej serca zbyt dużym obciążeniem. Przed śmiercią poprosiła, by pochowano ją w rodzinnych stronach, a jej ostatnia wola została spełniona. Na pogrzeb przybyły tysiące ludzi o różnych poglądach politycznych. Nawet po śmierci potrafiła jednoczyć naród. Gdyby zobaczyła, co dziś dzieje się w Afganistanie, nie uwierzyłaby własnym oczom. Wszystko, o co walczyła, zostało przekreślone. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku władzę w Afganistanie ponownie przejęli talibowie, odbierając kobietom wolność. Teraz muszą one całkowicie zakrywać ciało i twarz w miejscach publicznych, aby uniknąć pokusy i nie kusić innych. Zakazano im pracy. Tysiące Afganek, które jeszcze niedawno zajmowały stanowiska w ministerstwach, bankach i mediach, zostały zwolnione. Nie mogą się uczyć. Dziewczynkom zakazano edukacji powyżej szóstej klasy, łącznie ze studiami na uniwersytetach. Kobietom nie wolno wypowiadać się publicznie, nawet czytać na głos Koranu i modlić się w obecności innych kobiet. Głos kobiecy uznaje się za intymny i traktuje jako grzech. Królowa, która kiedyś odważnie odmówiła noszenia czadry, dziś nie mogłaby nawet wyjść na ulicę w Afganistanie. Ale historia jeszcze się nie skończyła. Czy Afganki dostaną kolejną szansę na wolność? Co sądzicie o tej odważnej królowej Afganistanu? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się film. Do zobaczenia.